A tak bezpośrednio tak, no jak ja się z nimi, z tymi Niemcami stykałam. Po niemiecku bardzo mało myśmy rozmawiały, bo zawsze między sobą tylko po polsku.
Tak.
No tam przede wszystkim mnie się rzuciło w oczy to, że to są ludzie wszyscy zamożni. Takiej biedy jak u nas nie widać tam. Obok Trudzi, Trudzia nie ma swojego domu, ona wynajmuje przecież mieszkanie trzypokojowe z wszystkimi wygodami, jakie sobie można tylko zamarzyć.
Tak.
A obok niej rzemieślnik wybudował sobie piękną willę.
A bo rzemiosło tam jest bardzo dobrze płatne.
Ale piękną willę, jak on w tym ogrodzie pracuje. On tak dużo sobie sam założył. Robi własnymi rękami dużo, wiesz?
Tak.
No więc u nas taka willa to by... Ja chciałam mieć tak. Chciałam mieć tak. I takich will jest bardzo dużo. Potem przyszedł stolarz do Trudzi, który dla niej tam zrobił takie deski, przyszykował do biblioteki. No więc on też mieszka w willi, ma swój samochód, ten obok, ten rzeź, w ogóle tam prawie nikt piechotą nie chodzi. No i chyba już naprawdę tak, dla których kupno samochodu jest coś bardzo trudnego. Trudzia ma już trzeci samochód. I ten ostatni to jest najnowsza marka Forda.
Jaki ma teraz?
Bardzo ładny wóz.
Ciocia Trudzia, która jest właśnie w tej chwili jest chyba na rencie, tak?
No jest na rencie i ona ma bardzo dużą rentę. Ona swojej pensji dostaje 75.
A ile u niej ta pensja wynosi w tej chwili?
No ja nie wiem jak dużo, już nie chciałam się tak bardzo pytać.
Ale tak jak przypuszczasz.
Ona mówi, ja sobie mogę na wszystko pozwolić. Ja mogę sobie wszystko kupić, ja mogę wszędzie pojechać. Mnie to nie sprawia, to dla mnie nie jest problem. Tyle ma pieniędzy. I widać po tym, jak ona gospodaruje. Jak myśmy miały wyjeżdżać, to tydzień przedtem poszła na strych i przyniosła stosy ciuchów. To znaczy się sukienki, które są już niemodne. Ona ich nie nosi. No bo co ona będzie zawsze w tych samych chodzić, mówi. Co rusz ma cała ta szafa zapchana sukienkami. Inna rzecz, że mnie się jej gust nie podoba. No ale zresztą ona jest mała i szczupła, tak.
Nic, nic, zostaw, zostaw, zostaw.
Ja bym tam nic takiego nie mogła. Wzięłam jedną rzecz, którą ewentualnie będzie można do mnie dopasować, ale Lucia nabrała wielki pakiet, bo ona ma wnuczki.
No tak.
Dla tych wnuczek. No i niektóre rzeczy to naprawdę jeszcze z tak dobrego materiału i to wszystko leży na strychu.
Ale wracając...
A mnie A ja mówiłam już przedtem, nie wiedząc wcale o tym. Ja mówię, wiesz, no teraz to jak się człowiek tam gada, no. Będę musiała trochę pomyśleć o zimowym płaszczu, bo ja miałam pelisę, ale to się już strasznie podarło, takie jest. No i a ja mam coś takiego, to ci dam. Poszła na strych, przyniosła płaszcz zimowy podbity futrem, który także tutaj był już trochę, tak jak u mnie, prawda, powycierany. A wierzch wypłowiał, bo był brązowy kolor. Ja mówię, ona mówi, masz. Mówię, dobrze. Wyprułam to, a co zrobisz z wierzchem? To do śmietnika pójdzie. I wrzuciła do śmietnika. No.
No tak, jest takie bogactwo.
Tak, ona nie potrzebuje.
Ja ma wszystko stać.
I ona mówi, jestem wam wdzięczna, <laughs> żebyście tych ciuchów tyle nabrały, no bo co ja z tym mam zrobić?
Ale to jest...
I jak ktoś tam przyjeżdża, znajomy, powiedzmy, a zwłaszcza taki, o których wie, że tam nie ma, że mu ciężko, no leci na strych i przynosi to, co ma. I można sobie wybierać.
No dobrze, ale teraz dla mnie to jest, widzisz, to jest dla mnie najbardziej zastanawiające, że ciotka przecież, ona była łacinniczką, tak?
Tak, łacina.
Nauczycielką.
Nauczyciel.
No załóżmy w tej wyższej szkole, czy tej ogólnokształcącej, no w gimnazjum.
Ona w gimnazjum. To jest przyrodniczo, jak to się mówi, matematyczne gimnazjum.
Tak. No to ile ona mogła, ile ona mogła zarabiać, bo dla mnie
Ach, ja myślę, że ona przeszło 2,5 tysiąca na pewno zarabiała. Ona bardzo dużo zarabiała. Ona nie.
to są straszne pieniądze, to są straszne pieniądze.
Kiedy Tomciu, ona nas zaprowadzi
70% renty z tego.
75, więc 1/3 część.
5, no. To jest około 1900 marek.
Razy dwa.
Masz rajstopy, które kosztują marka 75.
Gdzie? Tutaj w NRD, tak?
W NRF-ie.
W NRF? Nie, te rajstopy, które przywiozę.
Tak, marka 75 i nawet nie przekracza 2 marek ceny.
A drugie są tak droższe, te czarne są droższe.
No to nawet, no nie kosztują 2,5, no.
Ale nawet nie wiedziałam, że tyle, wiesz? Ale w każdym bądź razie tam jest bardzo drogo. Bardzo jest drogo.
No dobrze, ale jakie są pensje, mamuś?
No mają, a na przykład
Niech u nas też będzie drogo, ale niech pensje będą przyzwoite, a nie 1000 złotych.
zaprosili nas ich znajomi. Tak.
A ile jest takich pań, co sprzątają i mają rzeczywiście po 1000 złotych w Polsce?
Tak, tak.
Mnóstwo.
Ja wiem, mamusiu, że przeliczać, wiesz, według kursu oficjalnego czy nieoficjalnego to nic nie mówi.
To nie można, tak.
Ale niemniej jednak, wziąć, no raz to przeliczmy, 2,5, 2000 marek to jest jedna marka około chyba się,
18,75 czy 19,70?
nie oficjalnie, a nieoficjalnie jest około 40.
Nie, 20 marek. 20 zł.
20, no chyba więcej.
Nie, to już nawet jest zaokrąglone.
No ale załóżmy.
To jest 20 zł.
No to 20, no to 20 zł, to masz dwa, to tak jakbyś tutaj, to oczywiście powiadam, że tego nie można tak przeliczać, ale to jest 20, to jest Rany boskie, to jest ile?
Nie, nie, tak nie. Truzia też się człowiek...
To jest 40 tysięcy złotych miesięcznie.
Och, no to już trochę przeholowałeś.
No po 22 tysiące razy 20 to jest 40 tysięcy, no.
Tak. No tak. Więc Prusia zawsze mówi, no tak nie można liczyć, tak nie można liczyć, bo to przecież.
No z tym, że ceny są inne. No to co ja powiedziałem przed chwilą.
Więc ja ci powiem, ona nas, jej znajomi nas zaprosili. Więc myśmy to pojechali, to jakieś, bo ja wiem, pół godziny jazdy. No oni mają duży dom, zamieszkują w tym domu. <clears throat> To jest stara firma, oni mają kamieniołomy. I mają fabrykę, gdzie robią okładziny, stopnie, wiesz, potem bloki najróżniejsze, to granit dla rzeźbiarzy, no w ogóle wszystko, co z granitu można zrobić, to oni tam mają, te maszyny. Ogromne, wiesz, takie traki i coś tak tną
W drzewo.
jak drzewo. Więc to jest rodzina, która, to już trzecie pokolenie ma teraz ten kamieniołomy. Ten pan, stary pan, który już teraz tam mało co robi, ale stale się interesuje, bardzo taki jest żywy, ma 75 lat. Obwoził nas tam, pokazywał wszystko. I my słyszymy, on z robotnikiem, robotnikowi mówi ty, a ten robotnik mu też mówi ty. I tak się wszyscy tykają, prawda? Dookoła sobie nabudowali tych wil robotnicy. No i my się pytamy, ile przeciętnie zarabia jeden. Przeciętnie miesięcznie 1500 zł marek. Robotnik. A jeżeli na akord, to 2350 zł.
Marek.
Dociąga marek, tak, dociąga. No to przecież w akordzie.
W akordzie. Ale to są nieprzytomne w ogóle sumy. No. Są nieprzytomne. Ile, jeżeli Volkswagen kosztuje gdzieś koło 5,5, zdaje się do 5800.
6 tysięcy. A Volkswagen.
Ten popularny jak.
Trudzia za Forda zdaje się zapłaciła 6 tysięcy, ale za swój poprzedni dostała 1000. Więc tylko 5 tysięcy, tak.
Czyli w sumie 5 tysięcy ją kosztowało. No zobacz, to ona w ciągu 3 miesięcy zapracowuje, rencistka zapracowuje na samochód.
No, ona zawsze, tak.
Jeden z najlepszych samochodów na świecie.
I ona, ja ci mówię, ona jeździła, jak z nami jeździła, to dociągała do 120 kilometrów. Ja się wcale nie bałam z nią jeździć. Przeciętnie 80-100. Ale jak ona świetnie prowadzi wóz, jaki ma refleks. I tam oni mają przecież już takie rozporządzenia, tam jeżeli ktoś według przepisów będzie jeździł, to nie może dojść prawie że do kraksy, czy do jakiegoś, wiesz, zderzenia. Tylko są wariaci, którzy pomimo przepisów chcą wyprzedzić kogoś.
Tak.
No to bywają także wypadki. Ale ona, poza tym tak, za mieszkanie płaci miesięcznie 260 marek.
Za wodę to ona wpłaca rocznie 1 stycznia, 2 stycznia 500 marek i po 500 marek na cały rok.
Drogo. Tak, ale mimo wszystko to jest drogo w stosunku do innych rzeczy.
Tak, tak. Ale ona mówi tak. I oni potem obliczają, ile ona wyżyła tej wody, zużyła tej wody.
Zużył.
To gorąca woda, to ukrop leci.
Aha, to jest a, no to jeszcze to inaczej.
Tak. Ciepła, ciepła i zimna woda. Tam codziennie od rana do wieczora jest tak gorąca woda, że właściwie to zmywać statki tak pod kranem to nie można. Więc ona tyle wpłaca, a potem pod koniec roku robią rozrachunek i liczą, że tyle i tyle ona.
To jest gospodarka. W tym miejscu dopiero jest gospodarka.
Tak.
Tak, na tym właśnie polega gospodarowanie.
No i no wcale nie, wcale.
Bo każdy będzie starał się jak najmniej wody użyć. No ale jak już jest taka nędza, prawda?
Tak, tak.
No bo właśnie są chyba ludzie, którzy tam również no, nędzę w naszym pojęciu nędzy nie cierpią, ale którzy są ludźmi ubogimi.
No tak, w porównaniu z resztą.
Ale do jakiej kategorii należą tacy właśnie, którym się źle powodzi?
Ach, ja nie mam pojęcia.
A bezrobotni są?
Tam jeszcze zaraz potem dojdzie do...
Może jakieś męty społeczne, może tylko jakieś są.
Ja właśnie chciałam powiedzieć. Truzia mieszka w takiej dzielnicy, która leży dosyć na uboczu. Śliczna zresztą dzielnica i tam są przecież wszędzie góry i las. Także kawał lasu wydzielili na nowe osiedle i tam jest takie zbocze górskie zabudowane. I Truzia też tak mieszka w takim domu. Także jak się do tego domu wchodzi, to się ma wrażenie, że parter, na parterze, a ona na półpiętrze mieszka, niby.
Tak.
Ale w rzeczywistości ona na pierwszym piętrze mieszka, a tam gdzie jest parter, tam są piwnice. Rozumiesz?
Tak.
Z ulicy. Potem jeszcze jedno piętro było. Więc ona ma ogród, to on idzie tak pod górkę, tak pod górkę.
Tak jak u Bladia.
No ona ma bardzo ładnie, to spory kawał tego ogrodu jest, tam jest potem płot, za płotem zaraz las. I tam trochę dalej była dosyć pusta przestrzeń, więc ona mówiła, że tam były baraki dla aspołecznych, tak oni mówią. Dla takich mętów.
Jak jest aspołeczny po niemiecku?
Asocjale. Asocjale, tak.
Asocjalny.
To bardzo po włosku to brzmi.
Tak.
Tak.
Asocjale, asocjale.
Asocjalny.
Tak.
Aha, asocjale, zrozumiałam asocjale.
Bo nie, w liczbie mnogiej.
Ja, asocjale to liczba mnoga, die asocjale. Das sind die
Asocjalen to są aspołeczni, tak?
aspołeczni, tak.
Ale czy die asocjale, czy die asocjalen?
Die Asozialen,
Len.
ale ja mogę powiedzieć asocjale, das sind asocjale.
Mhm.
Więc mówię tam, och, czego, oni wszystko też mieli, niektórzy nawet samochody mieli, wszystko, wszelkie urządzenia.
Ci asocjale?
Tak, w tych barakach, radia i telewizory i w ogóle, no tylko, że nie było wybór takich, prawda.
Więc im dużo cyganów tam było. Ja się pytam, no dobrze, czy oni wam nie przeszkadzali? Nie. Wszyscy zachowywali względnie spokojnie, że się tam czasami popili i pobili. To inna rzecz, ale to nas nic nie obchodziło. Nie kradli. W pobliżu nie było żadnych kradzieży. No i potem wybudowali domy i wysiedlili stamtąd. To oni z wielkim, wielkim niezadowoleniem stamtąd poszli. Nie chcieli.
Mhm. Ale im wybudowali domy.
No ale poszli. Im, dla nich tak. No, dla tych mętów społecznych, prawda?
No tak, to jest ta rehabilitacja społeczna. W pewnym sensie.
No, więc ja jeszcze chciałam powiedzieć, ile ona za mieszkanie płaci. 260. Za telefon płaci 25 do 35 marek.
Ale czy to jest stała opłata, czy to...
Stała tam też jest, ale ona mi tylko pokazywała rachunki, prawda? Patrzy, tego miesiąca tyle, tego tyle. To zależy, czy ona przecież, czy ona do innych miast telefonuje, czy jakoś tam, prawda? Bo tam jest przecież z domu, można do każdego miasta zatelefonować. Każde miasto ma swój wywoławczy numer i potem, prawda?
No to co u nas się wprowadza teraz?
I tak można telefonować. No, a potem mówi za wodę, jak już mówiłam, tyle. No i... A na utrzymanie to ona mówi, to nawet bym nie mogła wam powiedzieć, ile ja to tak mniej więcej wydaje. A ja mówię, no a ile masło kosztuje? No masło kosztuje 8 marek.
Kilo.
Funt.
Pół kilo, 16 marek kilo.
Funt. Tak. Poza tym przecież oni mają tak wspaniałe rzeczy. To wszystko w tych opakowaniach. Ja ci pokazałam takie kubki.